Znakomite wyniki na początku sezonu. Drugi wynik w historii lekkoatletyki w swojej kategorii wiekowej. Zaskoczony jesteś, aż tak, że aż tak szybko biegasz już na, na początku tego sezonu halowego?
Jest duże zaskoczenie, ale jestem też w stanie biegać jeszcze szybciej. Może uda mi się złamać barierę siedmiu sekund na sześćdziesiąt metrów.
Trener mówi, że masz niewiarygodną reakcję startową. To z tym się człowiek rodzi, czy może to wyćwiczyć? Jak to wygląda w twoim przypadku?
U mnie myślę, że to jest w genach po prostu.
Jak zaczynałeś tutaj startować? Bo to z czwartków lekkoatletycznych trafiłeś do Stali?
Tak, na czwartkach lekkoatletycznych trener Michał mnie wypatrzył i powiedział, że mam przyjść na treningi.
I tak się zaczęło i, i biegasz coraz szybciej, tak? Masz swoich jakichś idoli, bo tutaj przecież w Ostrowie nawet kilku możesz, na, na kilku chłopakach starszych możesz się wzorować.
Tak, ze Stali to na przykład, to na pewno Patryk y, i Dawid, bo Dawid ma nieprawdopodobny start, sześćdziesiąt metrów, a z zagranicznych to Christian Coleman i Lamont, Marcel Jacobs.
A jeśli chodzi o twoją specjalizację taką najlepszą, to te sześćdziesiąt i sto na, na e, otwartym stadionie, czy gdzieś tam ten dystans dwieście też, też ci pasuje?
W, na, spokojnie wchodzę w, w coraz dłuższe dystanse. Teraz dobrze pobiegłem nawet na trzysta tydzień temu, ale myślę, że dwieście jest też do, dobre dla mnie do biegania.
W twojej kategorii wiekowej nie ma mistrzostw Polski, ale ty się wybierasz na te mistrzostwa U osiemnaście, U dwadzieścia, czy nie możesz jeszcze w nich startować?
Jeszcze nie mogę, muszę poczekać jeszcze rok.
Czyli tak naprawdę do sezonu letniego się przygotowujesz tylko.
Tak.
I z jakimi nadziejami?
Myślę, że nadzie- największą nadzieją jest rekord Polski na sto metrów i może y, trzy medale Mistrzostw Polski.